Krzysztof Rutkowski już spisał testament. Każdy wie, co ma dostać. Krzysztof Rutkowski ujawnił, że zdecydował się na spisanie testamentu. Jak sam przyznaje, decyzja ta była podyktowana nie tylko troską o przyszłość swojej rodziny, ale także doświadczeniami z ostatnich miesięcy, które mogły zakończyć się tragicznie. Krzysztof Rutkowski w rozmowie z Jastrząb Post przyznał, że zarówno on, jak i jego żona, Maja Rutkowski, zdecydowali się na sporządzenie testamentów. Para, która na co dzień współpracuje zawodowo, postanowiła w ten sposób uniknąć potencjalnych nieporozumień w przyszłości. Wszystko jest uregulowane, jest spisany testament. Zarówno ze strony mojej, jak i Mai, powiedział Rutkowski. Krzysztof Rutkowski już spisał testament. Każdy wie, co ma dostać. Jak zdradził detektyw, ostatnie miesiące były dla niego wyjątkowo niebezpieczne. W rozmowie opowiedział o kilku wydarzeniach, które mogły skończyć się tragicznie. Hotel kiwał się niczym gałąź na drzewie. Czterdziestopiętrowy budynek runął na moich oczach. Następnie mój przyjaciel spadł z jachtu. Kolejnego dnia samolot prawie nad Phuket, gdzie leciałem na spotkanie z Mają. Innego dnia człowiek, który odwoził mnie na lotnisko, zmarł na zawał serca. Gdyby śmierć nastąpiła w czasie jazdy, sądzę, że dzisiaj byśmy nie rozmawiali, relacjonował Rutkowski. Na tym jednak nie koniec. We wrześniu w jednym z hoteli detektyw cudem uniknął tragedii, gdy tuż obok niego spadł żyrandol ważący kilkadziesiąt kilogramów. Mimo serii niebezpiecznych sytuacji Rutkowski pozostaje spokojny i nie zamierza żyć w ciągłym strachu. Jak sam przyznaje, nie zastanawia się każdego ranka, co złego może się wydarzyć. Różne sytuacje się zdarzają. Ludzie wychodzą i są potem potrąceni przez samochód. Każdy z nas ma swoją kartę i misję do wypełnienia na ziemi. Myślę, że jest to zapisane u tego, który tym steruje. Trzeba żyć dalej, pełnią życia, powiedział. Rutkowski dodaje, że zamykanie się w domu w obawie przed nieszczęściem nie jest rozwiązaniem. Nawet jak się zamkniesz i będzie się tobie wydawało, że nic nie może się zdarzyć, to może komuś spaść żyrandol na głowę, podsumował. Krzysztof Rutkowski zwrócił uwagę na to, że w Polsce spisanie testamentu wciąż budzi wiele emocji i jest tematem tabu.
Jego zdaniem to poważny błąd, który może prowadzić do niepotrzebnych konfliktów w rodzinie. Ludzie się tego boją i robią błąd, bo później są awantury, kłótnie, niedopowiedziane sytuacje. Nie wiadomo, co kto ma zabrać, a tak jest absolutnie sztywny podział, każdy wie, co ma dostać i temat jest załatwiony, a życie płynie dalej, wyjaśnił Rutkowski.